Dzień dobry, witam bardzo serdecznie z Grodziska Mazowieckiego, z Mistrzostw Polski. I cóż, no mam kolejnego gościa, a ze mną jest
Wojtek Basiuk, Jako Polska, dyrektor sportowy. Witam, dzień dobry.
Jako Polska. Panie prezesie, Jako? Rozumiem, że ubrania.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Wygodne.
Tak, wygodne.
Dla sportowców.
Wygodne, praktyczne, funkcjonalne i mam nadzieję, że w gronie cheerleaderskich klubów też zafunkcjonujemy. Głęboko wierzę, że sprostamy oczekiwaniom, chociaż widzę, że stylistyka i rodzaj ubiorów jest specyficzny, taki typowy dla dyscypliny. Natomiast jako sprzęt uzupełniający służymy pomocą, jesteśmy do dyspozycji.
Powiem Państwu tak i zdradzę troszeczkę, że od jakiegoś czasu firma Jako jest naszym partnerem, więc partnerem jest związku, co za tym idzie, partnerem jest wszystkich sportowców zrzeszonych w Polskim Związku Sportowym Cheerleadingu, biorących udział właśnie w zawodach Mistrzostw Polski, Pucharów Polski i tutaj wspieramy się nawzajem. Jak wrażenia z cheerleadingu?
No, wydaje mi się, że chyba nie ma osoby, <laughs> która miałaby jakieś tutaj wrażenia inne niż ja, czyli po prostu euforia, energia wymieszana z jakimiś witalnymi siłami, to jest po prostu no, niesamowite, niesamowite. Pewnie dla was jest to chleb powszedni, bo wy w tym po prostu...
No, staramy się, rozwijamy cały czas, tak?
Tak, ale według mnie to jest pierwszorzędna impreza i chciałem wam pogratulować tego, w jaki sposób prowadzicie ją, w jaki sposób potrafiliście zaangażować i sprawić, że taka grupa tancerzy bierze w niej udział i widać, że to po prostu aż ocieka energią i radością. Także gratulacje. Bardzo pozytywne wrażenia i myślę, że jestem mega zbudowany tym, co tutaj zobaczyłem.
Znaczy, bardzo dziękuję, odbieram te gratulacje, ale myślę, tutaj bym chciał powiedzieć, że ja również ślę te gratulacje wszystkim trenerom, opiekunom, rodzicom, zawodnikom i wszystkim osobom, które przyczyniają się do rozwoju cheerleadingu w Polsce, bo tak naprawdę to jest właśnie ta rzesza ludzi, która nas tutaj scala. Cheerleading idzie do przodu, rozwija się. Tutaj też Będziemy się przymierzać pewnie do jakiejś takiej firmie jako linii typowo dla cheerleadingu, o co będę walczył w 2025. Mówię to specjalnie na wizji, bo będzie mi łatwiej później ponegocjować z panem prezesem. Cóż, no teraz przed nami Orlando. Tutaj składam podziękowania na pana ręce za to, że udało się dopiąć wszystko, jeżeli chodzi o koszulki czy o bluzy, ponieważ nasza reprezentacja będzie godnie wyglądała i reprezentowała nasz kraj z racji dobrego, miejmy nadzieję, i tutaj trwałego, prawda, produktu. I tym się kierujemy, żeby to było rzeczowe, konkretne, żeby ta współpraca była też na lata. I cóż, no, możemy tylko zaprosić, tak, na stronę Jako.
Zapraszamy. Ja może jeszcze tak od siebie dodam, jeżeli troszeczkę marketingu uprawię, ale z okazji tego waszego wyjazdu do Orlando proponujemy 45% rabatu dla każdego cheerleaderowskiego
Nagrywa się, mam nadzieję. <laughs>
członka kadry, która wyjedzie na plecaki, czyli plecaki. Myślę, że w przyszłym tygodniu, w poniedziałek poproszę, żebyście u was na stronie zamieścili taką informację i każdy, ktokolwiek będzie chciał sobie w jakiś sposób uzupełnić ten sprzęt, który już jest w posiadaniu, będzie miał możliwość zakupu takiego plecaka z 45% rabatem. Oferta ważna do...
Na pewno się nagrało. <laughs> Dobrze, nie, panie prezesie, bardzo, bardzo dziękuję.
Tak.
To co cóż, idziemy jeszcze, mam nadzieję, pooglądamy troszeczkę prezentacji. Wchodźcie na stronę Jako, wchodźcie na stronę Polskiego Związku Sportowego Cheerleadingu, obserwujcie nas. My jesteśmy zafascynowani tym, co robimy. Będziemy robić jeszcze więcej, o czym w kolejnych wywiadach. Do zobaczenia, pozdrawiamy.
Do zobaczenia. Pozdrawiam was.
Dzięki.
Dzięki.